Proszę, jesteśmy, Przemek, Przemki leżą, Przemek leży, drugi Przemek siedzi. Yy, zaraz ruszamy w Parmę, bo nie ma co siedzieć, pojedzone, popite kawusia. Yy, kilometry dzisiaj muszą zostać jakieś zrobione, żeby trochę tego ruchu było. Trakerzy muszą dbać o siebie, tym bardziej TopCar. Muszą wyglądać, reprezentować coś sobą i będziemy na pewno gdzieś tam łazić, spacerować albo nawet jakieś, jakieś takie tempo nawet crossfitowe. Do tego mam dla was ciekawostkę, pany. Wiecie, skąd pochodzi, gdzie wymyślono ser parmezan? No nie gdzie indziej, jak właśnie w Parmie, w miejscu, którym dzisiaj będziemy zwiedzać.
Takie podkładki pod kuchenkę, żeby równo stało.
Podkładki pod kuchenkę?
No.
Ale gdzie kupiłeś je? To od razu później, od razu później ten.
Biedronce.
O kur... ale sprzątania jest. E, Przemek, włączam piosenkę Małolatki.
Dawaj.
E, ten i zaczynamy. Wszystko, wszystko Przemek, wszystko z kabiny raz. Wszystko. Sprzątanie generalne.
Siemanko.
Siemano gościu, bierz się do roboty, zostaw tą kamerę. Podczas sprzątania obok w kabinie został znaleziony niezły rekwizyt. Idziemy to zobaczyć. O co tu chodzi?
Moi pomocnicy do sprzątania.
A, to...
Tak, tak, tak.
Tak, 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 tak. Pokaż, jak sprzątają.
Naj, najlepsi pomocnicy.
O! Wow! Co tu się wydarzyło, to nie wiem, ale <laughs> wracam do sprzątania. A tobie co, ziomek?
Oglądam, jak sprzątacie.
Ja, a! Ja se chodzę w klapkach, Nike'ach. Co? Wejdę tam czy nie? O, z góry zawsze widać lepiej, mówisz, tak? No jest różnica koloru, co? pięćset tysięcy, niecałe pięć tysięcy.
Moja nie została nieumyta.
Ale i tak jest maszynka. Nie, ale maszynka jest złoto. O, te samochody są złoto po prostu. Naprawdę. Możesz to powiedzieć? Że, no, że naprawdę fajnie się pracuje na nich.
Co, że złoto są? No są, no konkretne maszyny, to prawda.
I tu na przykład są ładne pasy, ale zdecydowanie lepsze są te. No i tyle w temacie, ale o tej zabudowie jeszcze na pewno coś nagram, opis taki konkretny, może z Big Bossem postaram się, jeśli... Dajcie znać w komentarzu, co chcecie, aby właśnie ten film taki o prowadzenie i tak dalej był z Big Bossem i czy chcielibyście, nie wiem, jak, jakie jest finansowanie tutaj, w sensie jaka forma, czy to jest leasing, czy kredyt, ile to kosztuje i tak dalej. Nie wiem, czy by zdradził, ale, ale jeśli chcecie coś się dowiedzieć, O, właśnie tutaj też mamy taki sztapel, więc na pewno go rozłożymy. Jeśli chcecie coś tego typu, takie konkretne rzeczy, jak się dorobić w transporcie, czy w ogóle da się dorobić, to dajcie znać w komentarzu. Co tam, ruszamy w miasto, już po sprzątaniu. Co tam zwiedzamy?
Po Parmę.
Powiedz tego, y, Przemek, nie udało się Przemkowi powiedzieć, bo kamera padła GoPro. Powiedz tego drugiego, drugą taką ciekawostkę, co jeszcze w Parmie zostało wymyślone, wyprodukowane jako pierwsze.
A, o szynce parmeńskiej ty mówisz.
Szynka parmeńska.
Tak, szynka parmeńska.
Macie lifehacka. W takich spacerach głównie chodzi o to, aby trochę się poruszać, trochę spalić kalorii. Nie chcemy wam tu jakoś turystycznie yy, po prostu informować, że, że tu jest tak świetnie. Już powiedzieliśmy o tej szynce i dwóch yy, biednych ludzi z Polski mówią, żeby im przywieźć po, po sto dwieście gramów, no nie?
Kilogramów.
A, chcieli kilogram. To wcale nie tacy biedni, jak chyba sto dwadzieścia złotych wychodzi za kilogram.
Nie, nie, nie.
Zobaczymy tą szynkę oczywiście, ale chodzi o to, żeby głównie kierowcy muszą więcej się poruszać. Cały tydzień siedzimy, patrzymy w tą szybę. Autotransport ma to do siebie, że niby trochę łazimy, ładujemy, gdzieś tam na tą zabudowę wejdziemy. Ale ja, tak jak ja teraz mam młodego, przecież ja to już całkiem leżę cały czas. No. No, no co? Malutki. Cicho. Dobra, idźmy, to on będzie biegł za nami. No co ty, malutki. Christmas time. Przemek, a ty zabrałeś kiedyś którąś z dziewczyn albo w ogóle pierwszą, czy, czy cokolwiek, nie wiem, którą tam masz, na randkę, na lodowisko?
Tak.
Serio?
Tak.
Gdzie?
No u siebie tam.
Ale to chyba na początku związku, co?
No.
<laughs> Musimy spróbować italiańskiego jedzenia. Dlatego wezmę wam, drodzy panowie, e, Przemk, Przemk, Przemkowie, Przem, Przemy, czy jak odmienić? Co po mandarynie?
Po buraku.
Nie. Po buraku nie możemy. Dwie i jeszcze. O. Sekundo, ja zapłacę. Jesteście ciekawi, ile zapłaciłem? siedemdziesiąt cztery centy. A teraz wisicie mi dwa razy tyle. Idziemy dalej.
Jest jakaś kropka, gdzie się znajdujemy w ogóle?
Do momentu znajdziemy. No takiej kropki szukaj.
Mhm. Tutaj jesteśmy.
Toalety mamy.
Mm. Ale podążaliśmy do któregoś parku pięknego. Tutaj. Niby Dubaj powstał bardzo szybko, ale tej po prostu przyrody Przemysławie chyba nie da się powtórzyć. Tych budynków pięknych. Po prostu nie da się tego podrobić. Każdy mówi, że, że Dubaj na wakacje, ale ta kultura przez wiele, wiele setek lat wypracowany jakiś charakter, jakieś takie nawyki. Tego nie da się po prostu nadrobić. Choć Araby próbują.
No, naturę nagrywaj.
Araby próbują, co?
<laughs> Mówię, naturę nagrywaj.
Piękny ten Radom.
Słodziutkie, naprawdę, naprawdę sztos jest. Nad rzeką Parmą. Mm. Masz ławkę? Masz.
No, no jest.
To co ci więcej trzeba? Co? Oh. Relax! Zrobiliśmy już jakieś osiem kilometrów i właśnie widzicie największy park w Parmie. Piękny park w Parmie. I właśnie sobie tutaj teraz chwilę odpoczniemy. To jest to, ekipa TopCara.
No mi brakuje lodu. Okej, wezmę twoje.
Ja mam za to, ja mam za to trzy. <laughs> Śmieszna sytuacja, bo siedzimy sobie na ławce w parku, podbijają do nas typy i pytają, czy, czy mamy dragi, no nie? Nie wiem, czy wyglądamy na dealerów? Masakra jakaś, ty. Wyglądamy na dealerów. Przyszliśmy na chwilę do takiej restauracji tureckiej. Widzicie, tutaj serwują takie hamburgery, trochę kebaby, jakieś takie panino, coś takiego na stylu jakiś Trochę, nie wiem, takie bułki hamburgerowe bardziej rzeczy. No i oczywiście pizze są, ale tak jak mówię, jesteśmy u Turasów i przyszliśmy tutaj głównie naładować telefon.
Adesso eh, io sono un amante della montagna di alta qualità.
Jesteśmy, cały czas spacerujemy już z piętnaście kilometrów za nami, a, ale idziemy w końcu coś zjeść.
Tak, w końcu, w końcu.
Pokażemy wam, co jemy. Ogólnie przeziębiony jakiś jestem, kat-, zakatarzony. No, ale no co, idziemy standardowo na kebaba. Kebabi, kebabi, kebabi.
Tak, włoski kebab.
Włoski kebab, Italiano.
Włoski regionalny żarcie.
Znaleźliśmy najlepszy stos ten kebab, cztery i pięć ocena z dwustu ponad ocen, czyli jakaś wiarygodność jest i zaraz zobaczymy, co tam serwują, coś zamówimy. Typowo italiański kebab. Muszę dodać minimalną aktualizację, bo tam jednak te mięso wizualnie okazało się kauczukiem. Znaczy tak myślę, że było kauczukowate, chłopaki też tak pomyśleli. Uciekliśmy stamtąd, pomimo dobrej oceny. Może to nie był ten pęczek mięsa, który właśnie nasze podniebienie by, e, zadowolił. Teraz idziemy w kolejne. Kilometr już prawie siedemset pięćdziesiąt metrów pokonany, zostało dwieście pięćdziesiąt. Zobaczymy, co będzie tutaj. Dotarliśmy i widzimy, że tutaj jest naprawdę sztosiwo. Sztosiwo tu jest. Coś kupimy chyba, co?
Być może. Zobaczymy.
Z chłopakami uznaliśmy jeden temat, że weźmiemy sobie po napiciu, piciu jakim znaczy, i weźmiemy po sobie po kebabie jakimś małym albo średnim. A nawet za dwie trzy godziny jeszcze jak po, zwiedzimy trochę Parmy, to spróbujemy pizzę. Nie wiem, czy tutaj, ale nagramy wam po prostu też te różne dania z Parmy. O tak wygląda całkiem nieźle, ale takie małe, małe, małe. Mm, osiem euro.
Nie są takie małe.
Wygląda po prostu ładnie, wygląda smacznie. Powiedz coś, Przemek, o nim.
No jest zajebisty. Nie, nie można tak mówić. Smaczny, no. Dobry. Dobry.
Smaczny, dobry, smaczny.
Dobry, nie, ale naprawdę. Mały, ale dobry.
Mały, tak? Jeszcze jednego by zjadł.
No. Tak by było.
Zimno już. O, co tam się dzieje? Wow. Co tam się dzieje? Ale ogólnie, panowie, prowadzę was na najlepszą pizzę w Parmie. Pizzeria, to nie to chyba jest.
Czekaj, to to jest? Ale tam kebaba nie było. A tu jest kebab jeszcze napisane. Gu- gusto legi.
Jak prowadzisz nas, to wiesz, Andrzeju.
Czekaj.
Mistrzu, gdzie to?
Czekaj.
Jak to?
Tak, to jest to. To jest to. To jest to. Ale tu nie, miało nie być kebaba. Zobaczcie.
No mistrzu.
I co, bierzesz tą capricciosę? Capricciosa, pomidoro, mozzarella, olive.
Ciufi.
A, to nie. Ka
To ta, o to, no, no, co?
capricciosa. Ka kaciofi jest.
Tak, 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 super.
Koniecznie chcesz to?
Bardzo chcę, ale wiesz co, ja ogólnie lubię też pizzę na śmietanowym spodzie, co nie? Na sosie śmietanowym. Nie wiem, czy to takie są.
To, który to jest?
No nie wiem!
Pomidoro wszędzie. Pomidoro, pomidoro.
Tak, widzę. Pomidoro, tu masz... Olo.
O, olo, oliw. Czyli oliwa z oliwek.
No.
Na śmietaną? A gdzie ty jesz, jadłeś taką pizzę?
A ja pamiętam, gdzie jadłem taką pizzę. Nie wiem, gdzie jadłem. Jadłem. Na pewno nie we Włoszech.
Przemek, Przemek, ty bierzesz...
Co?
Dobra, ty na śmietanę, a ty, Przemek, bierzesz tą capricciosę?
Dobra, i mi pasuje te, ta, o ta mi pasuje, ta
Nie wiem jeszcze.
Capricciosę?
capricciosa, tak. Mi pasuje.
Bierzemy wszyscy, trzy razy capricciosa.
Dobra.
Chodź. I zobaczymy, zaraz pokażemy wam, jak to wygląda. Nie no, nie róbcie żartów. Frytki nam przyniósł. Przemek powiedział mu, że jestem znanym influencerem i przyniósł nam na start frytki. No to nie jest normalne, no. To jest crazy gość. Ja będę im teraz musiał tutaj
Zareklamować.
Gusto w Parmie. Jeśli będziecie w Parmie, to tylko odwiedzajcie tą restaurację. Mówcie do tych kucharzy, że jesteście ode mnie. Only fair. Byliśmy dzisiaj w paru miejscach, ale komfort, wykonanie, tu wykończenie jest tylko jedyne. Zaraz pokażemy wam pizzę.
Zobacz. Nóż.
Nie, ogólnie jest sztos. Nóż do pomidorów. Taki twój, ale zobacz, ja się najem tym. Frytkami.
Dlaczego ja pierwszy dostałem?
Chyba pierwszy zamawiałeś, nie?
No tak, no ale, ale frytki.
Nie, ale burżuazja, chłopaki, burżuazja jest.
Dzisiaj szalejemy.
Naprawdę. Mmm, italiano capricciosa. Perfecto.
To pieczary są, tak?
Są pieczarki, tak.
No dobra, moja biednie wygląda przy capricciosa.
I są... Słucham, biednie?
No.
No nie przesadzaj. Kaczo... Kaczorgi tutaj to są. Widzisz?
No.
Widzisz?
Czochy, oliwki, stary, no.
Mmm.
Perfekto.
Mm. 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 Czy ja dam radę ją zjeść sam? I ty zaraz dostaniesz też, tak? Masakra. Mm, sztosik. Capricciosa. Tutaj jest tono, y, jak tam jest?
Pola.
Cipolla. Y, po prostu jest tuńczyk, cebula, podłoga pomidorowa, ale jak wygląda i twoje jest jedna z lepszych, bo jest trochę spicy, troszkę ostra. Ta też, moje jest chyba quattro formaggi, ale moje jest chyba naj, najlżejsza, najsłabsza tak jakby w mocy.
Quattro formaggi.
Ale patrząc na, na całość, to powiem wam, zostawiam po prostu w tym miejscu piąteczkę. I możecie wejść i zobaczyć, że A W R zostawił po prostu piąteczkę za obsługę, za całość, za całość to. I będę zaraz cisnął po Przemku, żeby też zostawili. Nic więcej chyba nie trzeba mówić. Ledwo zjadłem, ale jeśli będziemy w Parmie, to pierwsze co? Przystanek tam przy A jeden, ten, ta stacja i lecimy tutaj. To jaja jakieś, to są jaja, normalnie to są jaja, ten gość. Włączyli jeszcze dla nas polską muzykę. Tutaj sekundy, a ogólnie przeszliśmy kolejne trzy kilometry i doszliśmy do klubu, klubu Jamajka w Parmie. Tak to się prezentuje. Jest tam D J. Człowiek tam powiedział, że na początku co tu się odbędzie, Przemysławie?
Karaoke.
A później?
No i dance, te tańce, nie?
Dance party. Ale nas to na razie nie interesuje. My podziwiamy po prostu tutaj grafikę, podziwiamy po prostu tutaj rytmy, e, całą kulturę. Tu z tyłu jest też kelner, który będzie nas obsługiwał, ale najważniejsze w tym wszystkim jest po prostu poznanie dance'u tego całego. Nie interesuje Jamajka, tak.
Jamaica dance.
Czy to będą te rytmy, czy tu będzie coś się działo po prostu. Tak, czekamy. I na pewno wam tutaj zarekomendujemy, jeśli będzie można to rekomendować. Włącza się latarka?
Ogólnie chcieliśmy zaśpiewać tutaj mega piosenkę, naprawdę mega w tym. Ludzi jest coraz więcej, ale chcieliśmy zaśpiewać Bracia Figo Fagot, ale nie wyszło, bo mają jakąś aplikację. Chcieliśmy rozbawić towarzystwo, bo słyszycie, że śpiewają smęty trochę.
Tak, dlatego bujak.
Prawda, Przemu?
Oczywiście, że tak.
Przemek,
No.
pożegnaj się ze wszystkimi.
Papa.
Nic więcej, nie, nic dodać, nic więcej ująć. To, co było, nie wróci. Ten dzień już minął. Zaczynamy od jutra ciężką pracę. I żeby szła ta praca.
Siemanko.
Siemano.